Nowy beat, siema, dobry rap i zawsze tu będzie. Na numerach sekunda i bity, na nowych wersach siema. Ciągle mam ten bity, nowy rap i zawsze on będzie. Dobry beat i skill, dobry rap i nawijamy flow. Na bitach robię to, nawijane flow, będzie numer, siema zawsze. Nowy beat, nawijane te bity, kawałek od przekazu, mnóstwo przekazów tu. Siema, beat i nowe to, wersy tu na nowym tracku, siema, tu na bitach zawsze. Elo, robię te numery, elo zawsze będzie tu. Na numerach szczere, dobre wersy, na dobrych bitach szczerość, szczerość, dobry rap i szczerze na wersach, szczerze na bitach to robię numer, siema. I nawinę numer, beat, dobry numer, to będzie ten rap, to będzie więcej nowych numerów na rapowe, dobre teksty tutaj, na bitach siema mamy, dobre skille tu, na numerach, gdy robię te wersy, na numerach, gdy robię, siema nowe bity, nowy rap i teksty, nowy rap, przekaz, dobry bit i tutaj wjeżdżam i rapuję, gdy masz te bity, gdy masz to numer, siema dobry rap i zawsze on będzie, na numerach będzie więcej, na numerach będzie stale, na dobrych bitach tutaj, na dobrych bitach właśnie siema i zawsze na nielegalu to flow, to ten beat, to yo, siema tutaj robię to, bez przerwy nawijam ten rap, bez przerwy, nawinę to tak, bez przerwy, na rapie ta muza bez przerwy, na rapie do przekazów tego przekazu, siema bez przerwy i ten rap, dobre nuty tutaj, dobre wersy tutaj, siema, czy robię więcej w tych numerach, siema tutaj, dobra muza i tak będzie, zawsze tu na rapie zrobię nowe wersy, nowe wersy, siema tutaj, jak się robi dobry przekaz to nawinę, jak zawsze na wersach życiówka, życie, życie cudowne rapuję i nawijam kochanemu Bogu zawsze, piszemy się dekalogu nasze wersy, życiówka, życie, Bóg kochany, cudowne, więcej wersów, tak, zawsze te wszystkie wersy i rapuję życiu nasze przykazania, gdzie się przykazania Bożych rapuję, o, o nas wszystkich chrześcijanach Polsce, kochany Pol, wszystkim naszym bohaterom narodowym, zawsze będzie o tym nawika, szczerze, szczerze, dobrej nuty to na zawsze to będzie, mamy, siema tutaj, jak się zrobi na numerze, dobry rap na numerze, ciągle trwam na bitach, trwam, trwam tym rapie, życiówce, trwanie zawsze będzie tak, kochany nasz, bo kochany, przysięg rodzinie, mam dotacji, tylko wysyłamy się, Łukasz Gorza, czy macie siostry, wszystko Łukasz Ziemowita, na wszystkim czekającym Krzysztofowi, Ani, na bitach zawsze, rodzinie Polsce, kochanej, tysiąc pięćdziesiąta szósta rocznica Chrztu Polskiego naszej, kochanej Polsce i rap na tych bitach, siema, ciągle mamy te skille i robię, na dobrych bitach tutaj się rapuje zawsze, dobry numer bity, dobry rap i numer, siema.
Jak robię te numery na dobrych bitach, się rapuje. Gdy masz te bity, gdy masz te zwroty, dobry rap i wszystko na te numery. Siema, dobry rap i zawsze to będzie na dobrych bitach. Siema, tu jestem na dobrym rapie. Zawsze to będzie na dobrych wersach. Nawinę te bity, siema. Jak się rapuje, gdy masz ten beat, gdy masz te numery, zwrota i rap, i rapuję więcej, elo. Na rap nowy numer, na rapie skillu, elo tutaj. Jak się robi te wersety, siema, ciągle jak na kawałku, dobry bit to wszystkim. Nawinę ten numer, siema, siema i to zawsze będzie ten numer na wolumie, na wokalach szczere, dobre bity i rapuję nasze wersy, szczere te wersy, siema. I tak zawsze będzie. Na bitach nowy numer tu, na bitach robię właśnie to. Na tych bitach robię więcej, siema. Ciągle je rapuję, gdy robię ten numer. I zawsze tak, dobry numer to wszystko. Na zawsze będzie w rymach. Zawsze będzie to więcej na dobrym rapie. Słuchajcie te teksty na rapie. Ciągle mamy ten numer na rapie. I nawinę więcej, dobry rap przekazem, dobry rap o życiu, na życiówce, elo będzie tu na rapie znowu, siema beat na rapie znowu, będzie więcej na rapowe, dobre teksty na rapowe, nasze wersy, siema to będzie ten track, siema ciągle. Na wersety te, na, mam ten wers, mam ten beat i to wszystko zrobię tu, zrobię tu wszystko. Dobry numer Bogu kochanemu, tak się mamy drotacie Henryku, wujku, staramy się wujka, zgodzie się siostry, lokacie mówi tak, Krzysztofowi Ani i więcej na dobrych bitach tu, na dobrym rapie tu, na naszej muzyce, ciągle tu, na wersach tu, na rapie tu, zawsze tak kochany naszej Polsce i tak, tysiąc pięćdziesiąta, Szurcu Polskie siedemdziesiąt siódma rocznica, bitwa to Cudów to pierwsza, Cudów to trzecia rocznica, Oskanie Polski w tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku nasza Polska, Skała Niepodległość zawsze będę rapował naszej Polsce, nowe wersy rapuję, wszystkim tak księdzom rapuję, rapuję, misjonarzom, misjonarkom rapuję, nawijam, hip-hopuję ze wszystkim ludziom, dobry sekundowy rap, dobre wersy ludzie, tak wszystkie nowe bity, nowy rap, nowe wersy tutaj, siema ciągle mam i nowe bity, na rapowe dobre wersy, na rapowe dobre skille. Jak się rapuje, gdy robię nowy numer, gdy robię ciągle rap. Na te wersy będzie tak, na numerach to robię, na numerach wcale, dobry rap po wszystkim, nasze nielegale siema. Gdy mam te wersy, gdy rap ciągle nowy, numer i wersy, na bitach to robię, siema nowy beat, robię rap i więcej, siema tego skillu, na rap ciągle, na bitach to będzie, na bitach nawijam, siema i jest tu, siema dobry będzie, bęs, bans, dobra muza, to wszystko tak, na rapie ciągle mamy te skille, jestem tu na bitach, robię numery, więcej na rapie tych wersów, siema.
Ciągle je robię, tu na wersach robię, siema tutaj i rapuję, dobre wersy i rapuję, nasze numery, siema tutaj, na jak długie dobre teksty, a jak długie te numery, dobre wersy tutaj, siema wszystkim, dobry rap, nawinę, siema to jestem i na bitach zrobię te wersy, zrobię ten rap, dobre wersy, dobre wersy, siema to mam, na bitach zrobię te numery, siemskie tak kochany Bogu, tak pieśń kolor, gdzie mam drota Cendryku, chcemy się Łukasz Gorzej, czy Maciosze, kilka ziemi to ciocięstwo Ani, na numerach zrobię tak beat, dobry rap, dobre wersy, robię wszystkim posłem, tysiąc pięćdziesiąt cztery sto polskie, siedemdziesiąt numer dziewięć, wersja to stanowisko pierwsza, stanowisko trzecia rocznica, to skanie Polskości w tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku, tak, kochany Polska, skanie Polska, zawsze Polsce nasze, kochane sto dwadzieścia trzy lata, nie było na mapie Polski, kochane jeszcze będę, tylko do wersy wszystkim księżom, radio emerytom, proszę, misjonarzom, misjonarkom, wszystkie, sercem on nasze wierzy, zawsze będzie, tak więcej, dobra częstotliwość, dobry rap, dobre wersy, siema i numer, będzie więcej, dobry rap i dobre wersy, na bitach jestem tegże, na rapie nowa nuta ciągle, siema tutaj i nawinę, czy robię beat, czy robię więcej tych rymów, siema, jak na rymach, siema, czy nowe bity tutaj, czy robię rap o wszystkim, czy robię stale numer, beat, elo, zawsze to będzie na nowych bitach, na nowym bansie, siema dobry rap, siema tu numery, elo dobry rap i zawsze tu będzie, na tych bitach jest tu, siema tu na zawsze robię, wchodzi się w te numery, wchodzi się na bitach, szczere, szczere nuty, siema wszystkie dobre wersy, jak zawsze, tak na bitach, tak momenty życia flow, na numerach to przepraszam ona, wspomina masz chłopaka, przecież jesteś w związku i wspominasz mi, przestań mi wspominać, leci track, leci nowy numer, wersy, wersy, ciągle na numerach, beat, dobry rap i zawsze tu będzie, na nowych numerach, siema, nowe teksty, treści rapu, treści tych wersów, siema, o to zawsze będzie, na tych bitach robię ciągle numer, siema, dobry rap i zawsze tak rapuję, na numerach robię ciągle te bity, nowy numer, zobacz jak się robi, gdy masz te bity, gdy masz te numery, gdy robisz rap zawsze, na tych wersach, siema ciągle bity, nowe wersy tutaj, na dobrym rapie, jak zawsze na numer tu będzie, na dobre flow, na bitach siema tutaj, robię właśnie to. Na nucie nuta bans, dobra nuta, flow i jestem tu na rapie, jak zawsze ten beat, siema wszystkie nasze bity na numerach, jak zawsze będzie więcej, jak na traku będzie więcej pętli rapu, rapowe nowe bity, Bansy, wersy, siema tutaj na te bity, siema właśnie na numerach. Robię więcej na numerach, siema właśnie, jak się nawija, ciągle bajt, beat i numer, siema to na numerach, jak się robi na numerach, będzie zawsze na te bity, siema zawsze na numerach. Elo, popatrz na numerach, robię więcej, więcej takty, siema wersy, robię ciągle, tak te bity robię ciągle, słyszysz je, gdy masz nowy numer jest. Zaczynamy, dobre teksty, elo tutaj na numerze, siema będzie, rap i bansy, dobra nuta, tu zostanie na numerach, siema właśnie na numerach, dobrej nuty, siema tutaj, jak się robi, ciągle macie to przekazy na tych bitach, robię numer, będzie więcej, dobre skilly, dobry rap, dobre wersy i numer, będzie więcej, nasze numery, będzie więcej, na te teksty, jak zawsze pozostają tu, jak zawsze będzie nowy numer, siema już tu jest, tu na bitach, skromny chłopak i Mariuszem, całe życie cię szukam, dziewczyno piękna to Wiktoria, Wiktoria, piękna, wspaniała w tej mini, wspaniała, cudowna, nawijam ten rap, siema i numery, gdy masz dobry beat, siema i rapuję, gdy nowe wersy, siema i rapuję, gdy masz ten beat, gdy masz nowy numer, siema ciągle, jak się rapuje, gdy masz dobry beat, gdy masz ciągle na bitach, nowy rap i skill na bitach, robię więcej, dobra nuta, siema, no i wersy na dobrych bitach, jestem tu. Na dobrych wersach, siema, robię już, już na bitach, już w tym rapie, już na wikach, już w wersetach, już ciągle na rapie, muza ciągle już i więcej na tym traku. Siema, rzeczywistość bloki potrzebują tego rapu, hip-hopu, podwórka, domom jednorodziny wszystkich. Dobry rap i więcej, dobry numer i jestem tu, siema, ciągle rap i nowe wersy, na bitach to robię, siema, nowy beat, nowy rap i wersy, zawsze to jest. Na te bity, na rapowe, dobre wersy, jak się rymuje, gdy robię rap dla wszystkich, gdy robię stale numer, siema. I ciągle mam te numery, ciągle jak tu na bitach robię wersy, na dobrym rapie tutaj siema. I zawsze to rapuję, gdy nowy beat, nowe te numery, siema tutaj, jak zostanie na tych bitach. Siema, mam to na numerach, składam dla was dobry numer, o tym słuchajcie, dobry rap.
Na rapie, słuchajcie, składam dobry numer, wjeżdżam i zawsze to będzie tak. Na dobrych bitach siema, dobry numer tu będzie, na dobrym rapie. Elo za wersety, za ten numer, za dobry rap i przekaz, siema tutaj. Nawinę ten beat, elo, ciągle jestem, elo tu, jak się robi nowy beat, nowe wersy, nowy rap i wersy, siema. Ciągle robię to na numer, będzie więcej. Elo, tutaj się rapuje, nowe skille, nowy wers. Siema, dla was wszystkich to będzie ten tekst. Na rapie posłuchaj, na dobrym przekazie. Słuchaj dobry rap i zawsze to będzie. Na muzyce, na bitach siema to rapuje. Gdy masz dobry numer, siema to rymuje. Gdy masz dobry wers, elo tutaj będzie więcej. Na kawałek i na rymy. Siema tutaj się rapuje. Słyszysz, jak robię te wersy o życiu i numerach. Siema to rapuję, nawijam hip-hopu Bogu kochanemu. Piszę dekalogu wszystkie nasze bity. Elo, ciągle mamy te skille i momenty. Dobry rap na numerze flow. Na wersach będzie to, jak się nawija, jak się robi. Dobre wersy będzie wciąż na numer skillu. Będzie jak. Słuchaj, stale mamy więcej. Dobry beat, dobry i bans. Na wersecie mamy tu. Słuchaj, nawinę ten numer, nawinę ciągle beat i rapuję numer. Gdy robię dla, dla wszystkich, gdy robię stale numer. Siema, jak się rapuje, nowe bity, elo. Na tych nutach zawsze mamy ciągle wersy i rapuję. Gdy się więcej tych nawija, bity, kawałki, zwroty więcej. Dobra nuta, posłuchajcie, polubiajcie więcej tych bitów, polubiajcie tego rapu. Siema ciągle, jak zawsze będzie, na dobrych bitach tutaj, siema i nawinę. Zwrotę posłuchaj tak wszystkim i kochanym w życiu, Polsce, piłce nożnej i rap. Siema tutaj będzie. Nowy numer tak, na dobrych bitach, nawinę te numery, na dobrym rapie. Elo to będzie na dobrym rapie. Nasze witaj, dobre wersy, dobry rap. Siema i rapuję. Gdy masz ten beat, gdy macie numery, więcej tak. Elo tu będzie na dobrych bitach. Siema to rapuje. Gdy masz dobry rap i bez przerwy wjeżdża się w nowy skill, nowy rap, siema tutaj. Zawsze będzie to na nutach. Znowu zaczynam przekaz do progres, a nie regres i więcej. Na rapie muza, siema to będzie. Na rapowe nasze bity. Elo to będzie dobry rap i numer, siema.
Zawsze to nawinę, gdy macie te numery. Wchodzę w beat, wchodzę dla nas w te rymy. Gdy masz ten beat, gdy masz siema ciągle numer, wjeżdża się, jak się rapuje. Gdy mamy te numery, wchodzę w numer, siema. Ciągle jak robię, na dobrych bitach tutaj, na bitach robię rap. Elo, tutaj mamy beat. Siema skille, jak się nawija. Czy masz przekaz, czy dobry numer robisz? Jak się robi te numery? Gdy masz bity, te rap ciągle nawijam. I słuchasz tego gracza, nawijam. I rapuję, hip-hopuję, dobry elo. Wers mamy tu, na numerze siema tu. Na bitach siema tutaj, na numerze robię wersy, na numerze siema tutaj, na numerach robię jak dobra nuta, siemka wszystkim siema, nowy bit to wszystkim dobry rap, życiu tak on Bogu tak pisze nasze wersy, tak życiu Bogu kochanemu, nasze dzisiaj przekazy, bo zawsze będzie jest o Bogu nasze, pisze mam drota drugą wujku, całej Mersi, dla wujka Goci, Marci siostry, wujka Ziemowita, Cichandze Krzysztofowi, Ani i więcej na tych numerach będzie jak nasze wersy. Siema, posłuchaj, na bitach ciągle robię nowy beat, nowy numer, wszystkie te wersy, dobry numer wszystkim naszej kochanej Polsce, tysiąc pięćdziesiąta szósta rocznica Chrztu Polskiego, siedemdziesiątej siódmej rocznicy, to jest tysiąc pięćdziesiąta szósta rocznica Chrztu Polskiego, siedemdziesiątej siódmej rocznicy, to jest tysiąc pięćdziesiąta szósta rocznica Chrztu Polskiego, siedemdziesiątej siódmej rocznicy, Bitwy Warszawskiej, sto lat nad Wisłą, sto lat nad Wisłą i sto trzecia rocznica odzyskania niepodległości, tak kochanej niepodległości, tak to tysiąc pięćdziesiąta szósta rocznica Chrztu Polskiego, naszych Polski siedemdziesiątej siódmej rocznicy, to siedemdziesiątej siódmej rocznicy Bitwy Warszawskiej, to lat to pierwsza nad Wisłą, sto trzecia rocznica odzyskania niepodległości, w tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku nasza Polska odzyskanie niepodległości, a wszędzie po Polsce, o naszej niepodległości wszystkich serców, wszystkim dla księża Radio Maryja, to jest tak, Radio Maryja twoim proboszczom, wszystkim misjonarzom, misjonarkom. Rap na wersach, rap tu się robi, na numerach siema to się robi. Gdy masz ten beat na wersy, elo ciągle jest te bity. Bans dobry rap, dobre wersy i nawinę zwrota. Jak się rapuje, gdy robię ciągle numer, elo to będzie. Na jak zwroty, długie teksty, na jak, na jak, le, długie, pełne pętli rapu i nawinę. Zwrotka ta muzyka i to przekaz leci, leci. Na rap dobre wersy. Polubiacie, nawijam więcej. Polubiacie się wszystkim Radio Martwym proboszczom, wszystkim ten rap hip-hop w klasztorze, to klasztor franciszkański misjonarzy, misjonarkom wszystkim tak. Siostrze Faustynie Kowalskiej, o Maryi naszej, Matce Boskiej, o O, to, o, to jest objawienia. To Matka Boska nasza objawiła się dla Hiacynty, Franciszka i Łucji zawsze. Będzie ten rap, hip-hop, wersy, wszystkim Polska naszej fladze kochanej biało-czerwonej, kolor biało-czerwony, złotej koronie orzeł, złotej koronie orzeł jest. To jest flaga biało-czerwony orzeł z białej, biały orzeł w złotej koronie, tak biały orzeł w złotej koronie o naszej polskiej fladze. Kawałki wszystkie, wszystkie i dla Święto Pracy i Konstytucji trzeciego maja zawsze będzie te numery na dobrym rapie. Nowe bity tutaj na dobrych wersach jestem w grze. Na numerach ciągle wkładę dobry bit. Elo i nawinę, zwrota będzie, nowe wersy, siema. Ciągle mam bit, na numerach więcej bitu, siema i rapuję. Gdy masz dobry bit, gdy masz to flow, na tym bitach będzie tutaj, siema. Dobry numer jest tu, więcej bitu, więcej tekstów, siema. Tu rapuję nowy numer, tutaj robię więcej dobrych nut, siema i wersy. Na tych bitach robię, jestem, ciągle słyszysz, jak się rapuje. Nawija, hip-hopuję tutaj, siema. Nawinę i numer, przed motor smartfona, komu tym są dobre wersy, teledyski, hip-hopowy głos J B L z trójkątem przewijane, super wersy, super wersy, przekaz, dobry rap i będzie leciało nowy numer, głos J B L z trójkątem przewijany, kabel czarny, kabel z B od głośnika J B L, przewijane super wersy, jest rapuję, nawijam, hip-hopuję, to jest głos J B L z trójkątem przewijane, wersy tu rapuję, nawijam, hip-hopuję, to jest to, to jest to, się.